Z jednej strony kilkadziesiąt systemów, z, którego, z których pobieramy dane, z drugiej strony drugie kilkadziesiąt systemów, do których te dane musimy wpasować. E, pośrodku silnik migracyjny e, obsługiwany przez I T, ale również e, kilkaset osób, która musi zrealizować dwa tysiące zadań i to wszystko w ciągu jednej nocy. E, już samo stwierdzenie dwa tysiące zadań to już jest większy projekt. E, nasze narzędzia właśnie służyły do tego, żeby ten proces można było w sposób prosty i sprawny przeprowadzić. Asseco Migration Platform jest to narzędzie, które zrobiliśmy właśnie, żeby sprostać temu wyzwaniu. E, system składa się de facto z konsoli e, napisanej w dosyć nowoczesnych technologiach z użyciem Pythona, Kotlina, e, z mnóstwem e, asynchronicznych mechanizmów komunikacyjnych. System steruje silnikiem migracyjnym i rekoncyliacyjnym, który z kolei jest oparty na technologiach Oracla. Konsola nie tylko służy do tego, żeby sterować narzędziami, ale również monitorować, pokazywać statystyki, przedstawiać narzędzia, raporty, które pozwalają na podejmowanie decyzji biznesowych. Oczywiście zapewnia również komunikację do użytkowników mailową, za pomocą live chatów, gdzie de facto użytkownicy są w stanie ze sobą porozumieć się, wymienić i podjąć stosowne decyzje w związku z procesem migracyjnym.